Pięć sposobów, skąd brać pomysły na posty. Pomysły na content możesz czerpać z potrzeb grupy docelowej. I wbrew pozorom bardzo łatwo jest to zrobić. Bierzecie karteczkę i rozpisujecie sobie persony, do których kierujecie swoje komunikaty. Przykładowo jedną z moich grup docelowych są wirtualne asystentki. Więc ja biorę sobie karteczkę i zapisuję, że moją grupą docelową są między innymi wirtualne asystentki, są to młode dziewczyny między dwudziestym piątym a powiedzmy czterdziestym rokiem życia. Część z nich to singielki, część z nich to matki i rozpisuję sobie całą sytuację, w których one mogą się znajdować. Na przykład moja wirtualna asystentka wraca właśnie po urlopie macierzyńskim do pracy. I wtedy zastanawiam się, jakie są jej potrzeby. Biorę sobie mój schemacik i wypisuję, czego taka wirtualna asystentka może ode mnie chcieć. Na przykład jej potrzebą jest zwiększenie swoich kompetencji na rynku pracy. I ja, wiedząc to, mogę przygotować dla niej post, jakie trzy umiejętności z zakresu social media marketingu pozwolą Ci wyróżnić się na tle Twoich konkurentek. Drugi sposób to sesje Q and A, na które nie odpowiadacie od razu. Pokażę Wam tutaj fragment rolki, którą ja nagrałam, a później z niej zrobiłam dziesięć nowych rolek.
Jeżeli nie macie pomysłów na posty, możecie zrobić tak jak ja. Zróbcie rolkę z prośbą o zadawanie pytań i na każde takie pytanie w komentarzu będziecie mogli odpowiedzieć w formie wideo. Zobaczcie, tutaj są komentarze i moje odpowiedzi w formie rolki. Żeby odpowiedzieć na pytanie rolką, odpowiadacie tak samo, jakbyście odpowiadali na komentarz, ale używacie ikonki aparatu. To też fajny sposób na zwiększenie zasięgu, dlatego że ta rolka pojawia się w komentarzu.
Trzeci sposób to narzędzie Answer the Public. Już Wam pokazuję, jak to działa. Wpisujemy w wyszukiwarkę Answer the Public i to jest pierwszy link answer the public kropka com. Narzędzie działa na zasadzie wyszukiwania pomysłów pod daną frazę. Na przykład wpiszmy sobie pizza. Narzędzie wygeneruje dla Was trzy bardzo duże schematy. osiemdziesiąt pytań związanych z pizzą, pięćdziesiąt sześć zaimków, których możemy użyć do pizzy oraz czterdzieści porównań. Na pierwszym schemacie są pytania. Pizza może, kiedy pizza coś tam, kto coś tam zrobi z pizzą, co pizza, jak pizza, why pizza i tak dalej. I patrzymy, czy to są sensowne propozycje. Przykładowo, czy pizza może być mrożona? Jeżeli jesteście restauratorem, to pewnie takiego, e, postu nie napiszecie. Natomiast możecie napisać na temat tego, czy mrozicie, e, swoje ciasto i jak to wpływa na smak pizzy. Czy pizza spowoduje, że przytyję? To są świetne pytania dla dietetyków, dla osób, które zajmują się zdrowym żywieniem, dla trenerów personalnych i tak dalej. Są także pomysły na żartobliwe posty, na przykład którą pizzą jesteś. To może być post, który zaangażuje, e, Twoją społeczność do, e, komentowania postów albo odwołanie się do memów związanych z pizzą. Można zrobić konkurs na temat tego, kto wymyśli najśmieszniejszego mema związanego z pizzą. I to jest pierwszy schemat, w którym jest aż osiemdziesiąt pytań związanych z pizzą.
Później analizujemy sobie kolejny, na przykład pizza na śniadanie. Można tutaj podać Twojej społeczności przepisy na y, dania, które będą przypominać pizzę, aby Wasi klienci mogli też jeść pizzę rano na śniadanie. I w zależności od branży możecie sobie wpisać tam dowolne słowo kluczowe i dostać bardzo, bardzo, bardzo dużo propozycji i inspiracji na Wasze treści. Trzeci schemat jest bardzo fajny, bo to są rzeczy, które będą się klikać, na przykład pizza versus, pizza versus pasta kalorie, post, w którym możecie poinformować swoich klientów o kaloryczności Waszych dań. Pizza or burger, czyli posty, w których możecie zadać pytanie, co wolisz, A, B, zaznacz odpowiedź. Koniecznie wypróbujcie to narzędzie i dajcie mi znać, ile udało Wam się pomysłów na posty wypisać. Na jeden temat. Kolejny sposób na pomysły na posty to zainspirowanie się Pinterestem, ale umiejętne użycie wyszukiwarki. Zobaczcie. W wyszukiwarkę Pinteresta wpiszemy sobie na przykład kosmetyki. I tu po prawej stronie zaznaczcie sobie nie wszystkie piny, tylko filmy. To dużo szybszy sposób niż inspirowanie się kartą rolek, czy nawet TikTokiem, ponieważ wpisujemy sobie konkretną frazę i od razu możemy zobaczyć, które piny w formie wideo spodobały się ludziom, a które nie. Wyszukujemy sobie te, które mają dużo reakcji i sprawdzamy, jaka to jest forma, jaka tematyka, jak to jest wykonane i próbujemy zainspirować się tym materiałem. Zobaczcie, jaki dynamizm, jak dużo różnych kadrów, szerokich, detale. Myślę, że to zaważyło na atrakcyjności tego materiału. I ostatni sposób to generatory nagłówków, które możecie wykorzystać po to, żeby wymyśleć temat posta. W wyszukiwarkę wpisujemy sobie generator nagłówków i wchodzimy w pierwszy link Akademia Ekspertów. Ten generator może Wam zapewnić skuteczność z tego powodu, że tutaj wprowadzamy cel, potrzebę klienta, czyli mamy pewność, że to trafi prosto w naszą grupę docelową. Ja na przykład wpiszę tutaj nauka Instagrama dla biznesu. I chcemy, żeby ktoś nauczył się tego w tydzień. Wykańczacie już szukanie rozwiązań, aby nauczyć się Instagrama dla biznesu? Ja już teraz mogę napisać na podstawie tego nagłówka post pięć rzeczy, które są trudne w nauce Instagrama, ale ja pomogę Ci je rozwiązać. Śmiali się, gdy powiedziałem, że chcę nauczyć się Instagrama dla biznesu. Ja już wtedy, czytając taki nagłówek, mam pomysł, żeby pokazać moim odbiorcom najlepsze statystyki moich najlepszych postów. Oto plan od A do Z, aby nauczyć się Instagrama dla biznesu w siedem dni. Najważniejsze zasady. I do każdego takiego nagłówka możecie dorzucić swój temat. Oto plan A do Z, aby polepszyć stan Twojej cery. pięć najważniejszych zasad od kosmetologa. Oto plan A do Z, żeby nauczyć się obsługi aplikacji CapCut. Oto dziesięć najważniejszych opcji, których nauczysz się w ciągu pięciu dni. Oto plan A do Z, w jaki sposób zacząć ubierać się modnie.
Pięć powodów, dla których powinnaś wymienić zawartość swojej szafy. I tak dalej, i tak dalej, bo tego jest totalny ogrom. Część to oczywiście clickbaity, których nie powinniśmy stosować na Instagramie, na przykład pilne, albo uwaga, stosując te błędy nigdy nie dowiesz się, jak nauczyć Instagrama dla biznesu.
Czy teraz już wiecie, skąd brać pomysły na posty?